Witam Cię serdecznie w module czwartym, w lekcji drugiej, w której zastanowimy się, co robić, gdy nie umiesz marzyć, co wtedy, jak dotrzeć do siebie, gdy jesteś wypalona czy sfrustrowana. Być może jesteś w takim momencie swojego życia, że słowo wizja czy marzenie brzmi zupełnie jak luksus, jak coś zupełnie nieosiągalnego. I trochę tak bywa czasami, że, że to marzenie jest nieosiągalne, nie jesteśmy w stanie go w naszym mózgu, umyśle stworzyć. Być może jesteś zmęczona, wypalona, rozczarowana, sfrustrowana i nie masz po prostu siły marzyć, nie czujesz tego flow, nie masz entuzjazmu, nie widzisz w sobie tej iskry. A przecież często się tak mówi, wystarczy mieć tylko marzenie. Tylko co właśnie wtedy, kiedy nie masz tego marzenia? I to jest bardzo ważny moment i również bardzo ważne pytanie, co robić, jeśli nie umiesz marzyć aktualnie? Ja sama byłam w takim, w takiej, w takiej sytuacji, że te marzenia gdzieś mi uciekły i były trudne do takiego skonstruowania w umyśle. Co robić? Przede wszystkim nie wymagaj od siebie tej wizji, nie twórz jej na siłę, nie narzucaj sobie takiej presji, że teraz musisz wiedzieć, czego ty chcesz, jakie ty masz marzenie za rok, za dwa, za trzy, za cztery lata, że tego nie widzisz, nie wywieraj na sobie tej presji. Twoja dusza być może dopiero się regeneruje, może właśnie teraz niejako liże rany po tych latach frustracji, czy stresu, czy ignorowania siebie, wypalenia, przemilczanych emocjach. No to wszystko w nas, to wszystko w nas siedzi, jeżeli jest nieprzepracowane. I to naturalne, że po takich sytuacjach życiowych ta odpowiedź umysłu w formie wizji, marzenia po prostu się jeszcze nie pojawia. Ale to nie znaczy, że tak już będzie zawsze. To znaczy tylko tyle, że jesteś w takim miejscu przejściowym. To nie jest sytuacja bez wyjścia i z tego można ruszyć dalej. Zamiast właśnie zmuszania się do takiej, do, do tworzenia tych marzeń na siłę, lepiej w takiej sytuacji zadać sobie kilka prostych pytań. Gdzie już nie chcę być? Gdzie mnie boli najbardziej? Co kiedyś kochałam robić, zanim zaczęłam w sobie tłumić emocje, czy zanim zaczął się jakiś trudny okres w moim życiu? I te pytania też nie mają dać ci gotowej wizji, ale mogą niejako tak oczyścić przestrzeń, usunąć to, co nie jest twoje, pokazać ci, gdzie kończy się przetrwanie, a w którym momencie zaczyna się ta twoja prawda.
Wtedy, gdy znajdziesz odpowiedzi na te pytania, daj sobie zgodę na takie mikrokroki, mikropragnienia. Nie myśl od razu o zmianie pracy, o wielkiej misji, przeprowadzce, awansie. Zapytaj się, co in-, zapytaj się siebie, co innego. Co dziś może, co dziś może sprawić, że poczuję się o pięć procent lepiej? Może to będzie poranna kawa wypita w ciszy. Może spacer bez telefonu. Może będziesz chciała przeczytać rozdział książki o temacie, który cię zawsze ciekawił, a jednak nie podjęłaś tej decyzji, żeby, żeby tą książkę wziąć do ręki. Małe rzeczy mają naprawdę ogromną noc i wła-, moc i właśnie <clears throat> z nich często rodzą się takie największe zmiany. I jeszcze coś jedna, jedna jeszcze taka bardzo ważna rzecz. Wróć do ciała. Ono często pamięta twoją drogę, zanim umysł ją nazwie. Ruch, taniec, joga, spacer, zatrzymanie. Wszystko to może stać się formą rozmowy z samą sobą. Ciało to nie jest tylko taki pojazd, który, który cię niesie, przenosi z miejsca na miejsce, ale jest to naprawdę źródło mądrości. Gdy nie masz siły myśleć o przyszłości, pozwól ciału to tak bardziej poczuć, co jest dobre, co jest przyjemne, co ci służy, co cię wprowadza w dobry nastrój. Może się okazać, że zanim jeszcze nazwiesz swoją wizję, zobaczysz ją, to już będziesz nią niejako żyć w takich drobnych gestach, troski o siebie, w decyzjach, które mówią: ja się liczę, ja jestem ważna, w ciszy, która zrobi miejsce na to, co prawdziwe. Chciałam przedstawić w tej lekcji takie ćwiczenie, taką mapę emocjonalną, w której odkryjesz takie swoje sygnały życia, niejako taki kompas, który będzie cię prowadził dalej. Więc zatrzymaj się na chwilę, odłóż yy, rozważania na temat wizji, marzeń, analizę, planowanie. Zrób takie miejsce na czucie. Jeśli jesteś teraz w takim trudnym momencie, że trudno jest ci marzyć, trudno uwierzyć w cokolwiek dobrego, co mogłoby cię jeszcze spotkać zawodowo, to to jest właśnie ten moment na takie zatrzymanie.
Weź kartkę i wypisz sobie dziesięć rzeczy, które sprawiają, że czujesz się żywa, że czujesz, że żyjesz. I nie chodzi tutaj o wielkie cele czy jakieś spektakularne osiągnięcia. Pomyśl raczej o takich drobnych momentach, w których w twoim sercu pojawia się ciepło, w głowie się coś budzi, gdzie czujesz taki przyjemne, przyjemne jakieś fluidy w ciele, kiedy czujesz, że coś po prostu się otwiera. Coś, co budzi w tobie uśmiech, spokój, ciepło. I mogą to być rozmaite rzeczy. Herbata na balkonie, słuchanie deszczu, rozmowa z przyjaciółką, pisanie pamiętnika, czy spacer po lesie, po parku, rysowanie bez jakichś konkretnych kształtów, śpiew, czy gotowanie, pomaganie komuś, głaskanie kota, spacer z psem, kąpiel w ciszy. No wszystko to, co jest dla ciebie, co sprawia, że czujesz taki relaks i czujesz taki spokój. Zapisz te wszystkie czynności, które przychodzą ci do głowy, po kolei, uważnie, nie oceniaj ich. To są twoje niejako takie sygnały życia. Kiedy jesteś wypalona, przygnębiona, jesteś odcięta od siebie i nie masz dostępu do swojej wizji, to marzenia wydają się takie dość naiwne, dalekie, nieosiągalne, ale ciało i dusza nie potrzebują wielkich marzeń. One potrzebują takiej iskierki, żeby rozpalić właśnie tą wizję. I to ćwiczenie pokazuje Ci, gdzie tą iskierkę możesz znaleźć, gdzie ona się tli. Nie musisz więc wiedzieć, gdzie będziesz za pięć czy za dziesięć lat, ale te dziesięć rzeczy to może być takie, może być, to może być takie źródło twojego, twojego zasilania, źródło twojego życia, te iskry, które rozbudzą dalej tą twoją wizję, to twoje marzenie. One pomogą ci zacząć czuć. A jak zaczniesz czuć, jak poczujesz to w sobie, to powoli wróci i marzenie. To są niejako takie kawałki twojej autentyczności. One pokazują, gdzie jesteś najbardziej sobą i gdzie jesteś najbardziej w kontakcie z życiem.
Mam nadzieję, że to ćwiczenie da Ci właśnie dużo takich iskierek. Zachowaj sobie tą listę, wracaj do niej, uzupełniaj ją. Zobacz, czy w najbliższym tygodniu uda Ci się, uda Ci się chociaż, chociaż zrobić chociaż jedną z tych rzeczy. I pamiętaj, że to nie są dodatki do życia, to jest źródło życia, bo dzięki temu możesz rozbudzić marzenie, a marzenie to jest już kolejny krok do podjęcia działania. Z tego odbudowuje się zdolność marzenia. To jest taki głos Twojej intuicji. Zapraszam Cię do następnej lekcji. Dziękuję.